Hej, hej, hej ludziska, z tej strony Absord i dzisiaj zagramy w sobie Sonic Force, drugi odcinek. Będziemy kontynuować to, co ostatnio skończyliśmy. A ostatnio skończyliśmy cztery etapy, jeśli się nie mylę, to no właśnie. <clears throat> Następny etap to będziemy grać teraz z Soniciem, tym starszym oczywiście, i będziemy walczyć z Zawokiem, więc zaczynajmy. Zobaczymy, jak nam wyjdzie, bo teraz będzie walka z bossem już na start.
The end, Sonic.
Oh, hey, sounds like the party started. Want to let me go and join in? No? Of course not. You hate fun. Whoa. Oh, wow. The end, huh? Let's see you try something now that I'm free.
Foolish hedgehog. Getting out of your chains does not make you free. Now, come and face the inevitable.
Ha! The only thing inevitable here is my foot kicking your butt.
No to zaczynamy walkę, nie? Dobra. Na Death Egg. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Jestem bardzo ciekaw. Dobra. Tu na początek homing atak. Pozbierajmy pierścienie, bo się przydadzą. No i dobra, lecimy z tym koksem, nie? Wszystkie te roboty uniknęliśmy. Hmm. Teraz chyba mam wrażenie, że będziemy mieć... Wow, okazję do ataku, dokładnie. To go z homing atakujemy. Dobra, już stracił coś trochę H P. Mamy kolejne oczywiście pierścienie. Tu wszystkich niszczymy, jak popadnie. Oczywiście Zavok próbuje nas trafić z lasera, ale jemu się to nie uda. Sonic jest dla niego za szybki. Wiecie, wystarczy tylko biegać tak w kółko, nie? I później atakować Zawoka. Okej. I jeszcze raz. I jeszcze raz, dobra. Straciły już trochę H P. Jeszcze nie doszliśmy do połowy, ale jesteśmy blisko, jak widzicie teraz Zavok troszeczkę y, zaczyna nas częściej atakować jakiegoś świdra czy coś, jak to chyba jakieś są pszczoły czy osy. I oczywiście roboty.
Oj, oj, oj. Powiem wam, że zepsułem teraz ten atak. Musimy jeszcze raz przez to wszystko przebrnąć. Okej, dobra, Sonic, lecimy z tym koksem. Wszystkich zniszczyliśmy, a nie, nie wszystkich. Teraz. Dobrze, i spróbujemy jeszcze raz. Okej, teraz się udało, jeszcze raz. I jeszcze raz. Świetnie, ma teraz mniej niż pół H P. Zapewne teraz będzie ciężej. Ale my sobie poradzimy. Wow. Myślałem, że nas trafi. Jednak się myliłem. Dobra. Wow. Tutaj ten robot, dobra, teraz trochę pobiegajmy. Jak widzicie, mamy coraz mniej pola do e, biegania, co nam to troszeczkę utrudnia z nim walkę, ale oczywiście sobie poradzimy. O, widzę, że go kopiemy ostro.
No!
A, nawet widać, to już jest koniec.
Lose to the likes of you again.
That was a blast. Bring some chili dogs next time.
Hm, dokładnie. I frytkach, i frytkach, przede wszystkim frytkach. Na jaką rangę zrobi- zrobiliśmy to zadanie? Mam nadzieję, że na S, nie? Mam nadzieję. No oczywiście, było S i S S. Eee, nasz Sonic the Hedgehog dał radę. Etap piąty ukończony, teraz będziemy mieć szósty. Dostaliśmy nową broń, jakąś elektryczną, jakąś czapkę, buty. Ostatnio dostaliśmy set takiego typowego dresa, więc dosyć zabawnie. O, za rangę S też dostaliśmy muchę krawacką, oczywiście kolejne jakieś kastety, jakieś rękawice i tak dalej. I okulary oraz buciki i koszulka jakaś, może futbolowa czy coś. Zobaczymy dalej, co będzie.
It's that sound again.
Magiczny zawóg zniknął.
Whoa, it's not time for thinking. It's time for running.
Dokładnie, Sonic, więc mamy kolejny etap. Szósty. Znowu jako Sonic, czyli Egg Gate na Death Egg, oczywiście dalej. Więc zaczynajmy. Zobaczymy, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, nie? No, zaczynamy. Więc na start oczywiście yy, lecimy z prędkością yy, tą yy, naddźwiękową, żeby móc uciekać od nich. Oczywiście wbijamy się przez te roboty, lecimy dalej. Tu ciach, tu ciach, dobra. Idzie to jakoś. Idziemy dalej przez te roboty. No i biegniemy dalej, zasuwamy wręcz bym powiedział.
Oj, tu nie wyszło. Sorry. A, dobra, tu nie. Wow, prawie nas trafiło. Tu znowu podskoczmy i lecimy dalej prosto. Nie wiem, co tam było, ale przebijamy się przez meteoryty. Nieźle, Sonic. Dobra, tu troszeczkę widać musimy unikać. Ciach. Poleciliśmy środkiem, mieliśmy jeszcze bokiem, ale no cóż. Dobra, tu na bok, tu ciach. Teraz jak będę strzelać? A, tak samo, dobra. Chodziłem sobie tędy, bo to był czerwony pierścień. Ja widzę, że czyżby to była końcówka, bo to już czwarty ten. Yy, pierścień z kolejności. Chyba tak, możliwe, że no, nawet bym powiedział bardzo. Tak, jak najbardziej wiem, że to jest stąpnięcie takie szybsze. Wow, i dostaliśmy hita. No, ale Sonic. Świetnie. Tu się przebiliśmy, tak biegniemy, ciach, ciach, dobra. I zasuwamy. No to dalej po poręczy. Co się stanie dalej, zobaczymy. Okej, wskoczyliśmy na jakiegoś robota. Sonic w ogóle trzyma się w kosmosie, że on się w ogóle tam nie dusi, to jest dosyć ciekawe, bo to w sumie nie ma tlenu. Ale no nie będę się czepiał. Dobra, czy się uda? Doskonale, świetnie. Punkty się nawijają. Zobaczymy, ile zdobędziemy i czy mi się uda wszystkie doskonale bić. Dobra, teraz... Teraz co? Teraz spadamy sobie. A i biegniemy. A i tam jest już koniec poziomu, no to... W sumie easy, prędkość ta y, nad, nadświetlna czy naddźwiękowa, w sumie nie wiem, co, jaka to jest prędkość u Sonika, kiedy ma tego jakby boosta, że światło za nim jest, ale chyba nadświetlna, to bo naddźwiękowa jeszcze, jeszcze będziecie mogli ujrzeć, jak ona wygląda. Wtedy Sonic będzie jeszcze szybciej biegał, więc to będzie dosyć ciekawe. I wszystko rozwalał dookoła siebie, jak to zawsze Sonic. Ale przyznam, że etap bardzo króciutki. Oczywiście dostaliśmy kolejne itemy do naszej postaci tej stworzonej. No, wilkomowa właśnie to jest ona.
Easy there. Everything's cool. Are you here to rescue me? Mm-hmm. Can't tell you how much I appreciate it. Been a while since I've seen a friendly face.
Hey, rookie, you still in one piece?
Oh, sure. Don't even bother to ask how I am. Amy?
Hold up, Amy. We're all happy.
Is there an exit around here?
It won't be long if we don't get on that egg in a hurry.
Your concern is touching, Knuckles.
Dobra, czyli teraz będziemy mieć, widać, chyba jakąś ucieczkę. A nie, my już uciekliśmy, dobra. Myślałem, że będzie jeszcze jeden poziom.
Ale się myliłem. No dobra, czyli wracamy na planetę Ziemia. Okej. Ciekawe, jakim będziemy teraz grać.
Sonic, finding you alive is the best news we've had in months. And here's the bad news. Our intel indicates Eggman's got a weapons factory in Green Hill, pumping out munitions for his war effort.
A factory? We can't take out Eggman's home base in Metropolis if he's behind him.
Nie, no przesadzasz. Silver, damy radę.
No kidding. Look, Sonic, I know you just got back, but we're spread thin. Can you take care of this?
No jak zawsze, nie? Wszystko, wszystko Sonic.
We need that factory in Green Hill destroyed. Take the rookie with you.
You sure about this? The kid was shaking like a leaf the whole time we were at the Death Egg.
Nie, nie było tam tak źle w sumie.
Because it's cold in space. The factory is nice and warm.
It will be when it's burnt to the ground.
No, to na pewno. I nie ma tam tlenu, nie? Ale no jakoś oddychają.
Sonic, you take the lead. Rookie, just make sure you take good notes.
I got six months of payback I'm just dying to spend. This sounds like a good start.
No oczywiście Sonic jak najbardziej jest chętny. No i teraz mamy takie dwie połówki koloru. To oznacza, że będziemy grać dwoma postaciami naraz, czyli Soniciem i naszą postacią. To też dosyć będzie ciekawe. Green Hill, Azea Pyramid. Siódmy etap. Dobrze, zaczynajmy. Oczywiście od razu od tej prędkości naddźwiękowej. To już klasyk. I jak widzicie, teraz gramy naszą postacią. Tym pieskiem, który teraz on tu jakby skacze, dowodzi i tak dalej. To jest fajny moment, bo to jakby nasza postać współpracuje z Soniciem. No i aktualnie właśnie zaczyna się ta wielka prędkość dźwiękowa, o której wam mówiłem. Oczywiście dalej sterujemy tą postacią Sonika. Ale fajny etap, fajny motyw tego. No i lecimy z tym koksem, nie? Wszystkie pierścienie zdobyte. Magia. Dobra, teraz niczym Mission Impossible jakimś. Czerwony akurat pierścień, więc jak najbardziej. Dobra, tu uniknijmy. O, dobra, wcisnęliśmy się idealnie. A tu Soniciem weźmiemy homing attack. Tu się oczywiście złapiemy. Tu trochę boostem tym. Podlecimy. Wow. Tu trochę nie pykło. No trudno, tu się złapiemy linką oczywiście. Tu weźmiemy miotacza ognia, bo oczywiście nasza postać też to potrafi. W końcu jest z nami.
Powiem wam, że ten miotacz ognia jest dosyć wygodny w użyciu. Ale oczywiście są jeszcze, jeszcze inne bronie, co są moim zdaniem też są dosyć ciekawe. No dobra. Tu przeskakujemy, tu wskakujemy, tu się łapiemy linką. No dość przyjemnie. Tu niszczymy wszystkich. My sobie pójdziemy. Wow, spadliśmy. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Niszczmy te wszystkie roboty. Oczywiście nadal ja chcę tędy przejść. Wow! Przepraszam was za, za moją nieudolność. Może jednak spróbujemy tym drugim przejściem. Chociaż jestem bardzo ciekawy, co tam jest, więc no, dam sobie jeszcze jedną szansę. Jak się nie uda, no to idę tamtędy. Nie? Dobra, udało się. Świetna sprawa. Tu przeskakujemy i jedziemy z tą prędkością dźwiękową. Sru, biegniemy. Zdobyliśmy kolejną czerwoną jakby pierścień, co jest to jak najbardziej w porządku. No i kończymy poziom. Przyznam, że te poziomy bardzo są krótkie. No ale jak to Sonic, nie? Zasuwa moment i już. No jak widzicie, mamy tu dwie postacie, bardzo fajnie to się sprawuje. Fajnie to wygląda. Oczywiście z tego to, to już O S. S mogę zapomnieć, dlatego że miałem dwie próby. Teraz to przejść na perfekta, no zdarza się, zdarza się. Nawet, nawet mi. Dostaliśmy jakąś kurtkę, oczywiście kolejne rękawice, klapki i jakieś plamy po farbie, pewnie był jakiś remont czy coś, chociaż nie wiem gdzie by mógłby być w świecie Sonika, ale no.
Something is attacking inside the Mystic Jungle. Silver is fighting him, or it, or whatever. Just hurry!
Guys, it's him! I'm looking forward to a second round with this guy.
Kto? A, to jest ten, Infinity. Nasz główny przeciwnik, widzę, że znowu Soniciem gramy, więc troszeczkę nim pogramy. Jak na początek nie mieliśmy prawie nic go, no to teraz mamy go nadmiar. Zobaczymy, czy po tej misji będziemy grać inną postacią. Więc lecimy. I lecimy od tej prędkości znowu nadźwiękowej. Jak zawsze. Dobry start Sonika, nie? Nie wiem, czy zauważyliście, ale jeśli niszczę roboty, to ten pasek tego, <clears throat> tej całej prędkości naddźwiękowej, on się też ładuje, nie tylko zbierając te, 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 te małe cuśka. O, nie zdążyłem podskoczyć, mój błąd. O, co jest? Dobra. Tu mamy tą trampolinę. Tu się przebijamy, tu idziemy na górę. Ło! Co za akcja?
Whoa!
<laughs> Trochę nie wiem, czy mogłem przetrzymać tą, tą prędkość naddźwiękową, ale no nie wiedziałem. Wow, nie tak, nie tak, dobra.
<laughs> Przepraszam was, chcę się po prostu, wiecie, poczuć tą prędkość Sonika, ale widzę, że wszystko kopię. Dobra, jeszcze raz. Na spokojnie, na spokojnie. Wiadomo, to powinienem sobie tak, tak szybciej to przejść. O, no widzieliście? Prawie wpadł. No nie wierzę, nie, nie wierzę, jak ja to, jak ja to psuję. Dobra, pójdziemy sobie teraz tędy. Może będzie jakaś ciekawsza droga. Oczywiście dostaliśmy po pierścieniach. Ale fajnie, przebiliśmy się tak w ten sposób. Tą całą prędkością. Ta prędkość nadźwiękowa jest naprawdę mm, mocna. Gdzie się dostaliśmy? Do tego następnego checkpointa. No trzeba było tak od razu, trzeba było tak od razu. Ale no. Tak to jest, człowiek próbuje, próbuje i tak wychodzi, dobra. To się trochę przesuniemy. Wszystkie roboty niszczone, oczywiście tutaj z homing ataku lecimy. Się przebijemy i lecimy dalej. Świetna sprawa. Czuć tą prędkość, powiem wam, Sonika, czuć, że biegniemy rzeczywiście tak szybko, zasuwamy. To jest bardzo fajne. Że, że, że przebijamy się przez te roboty, które nam stoją na drodze, przeszkadzają i tak dalej. Dobra, udało się trafić. Tu się przebijamy przez wszystko, zdobyliśmy oczywiście czerwony pierścień. I co mamy? Wielkiego węża. No i co się stanie? Uderzyliśmy go, jak wiadomo, Sonic nie da się pożreć wielkiemu wężowi i zaczyna po nim biegać, no. A przepraszam, jednak da się pożreć. No i co teraz? Wow, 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 wow. Dobra, nie wyszło perfekcyjnie, ale widzę, że Sonic go od, od środka go poniszczył. I tak zakończyliśmy kolejny poziom. Zauważcie, że teraz zdobyłem sto pięćdziesiąt pierścieni, jakby nie było tego limitu z stu. Dosyć interesująca sprawa. Nie wiem, dlaczego było wtedy sto, a teraz jest trochę więcej. Ukończyliśmy ósmy etap. Ile mam filmu? siedemnaście minut. To ja to jeszcze na spokojnie myślę, że możemy zagrać następny etap. Co się teraz wydarzy? Zobaczmy. Podobno lecimy do tego Infinity w tym, tej, tej dżungli, więc... I oczywiście mamy kolejną walkę jako Sonic, tym razem Sonic kontra Infinity, ten gościu, który na początku nas skopał i że niby jest szybszy od Sonika. Sprawdźmy to.
This wasn't part of my agenda, but I'm always happy to crush a hero. It keeps the rabble in line, shows them that there is no hope.
Does anyone but you believe your lies? Huh.
A jak widzimy, Silver trochę nie daje sobie rady. Ale oczywiście Sonic się pojawił.
Time to find out, Silver. I got it from here.
Well, look who's back from the dead. The little blue savior. But what's that I smell? You reek of fear. Glad to see I left an impression.
To jest dosyć ciekawe, kim jest Infinity dosłownie.
That's not fair. I ran all the way over here. And you haven't left an impression. I don't know anything about you, not even your name.
You may call me Infinite. In the brief moments that
Dokładnie. <clears throat> Tak jak wam mówiłem.
Oh, great. See, Infinite? Now we're getting to know each other. So, what's your favorite color? Do you like long romantic walks on the beach? What's the source of your power? You can skip the first two questions if you like.
The source of my power is none of your concern.
Dosyć, powiem wam, ciekawa nuta leci w tle.
Got to share the secret of your power with me. I insist.
Your insistence is futile.
Whoa. Whoa, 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 whoa!
Sonic, you okay?
No tak nie do końca, dostaliśmy w mordę i odleciliśmy. Zobaczymy co teraz. Ale nuta jest, przyznam, że dobra. Teraz, naprawdę. To lecimy z tym koksem, nie? Może nam się uda od razu pokonać Infinity. Zobaczymy, jak się rozstrzygnie ta fabuła. Więc zaczynamy biec na, na Infinity. Oczywiście musimy unikać tych wszystkich całych e, tych, tych, tych śmiesznych po prostu przeszkadzajek, bo to jest jakby jakiś on wymiarami tutaj kontroluje. Jak w to wpadniemy, no to będzie z nami krucho. Oczywiście prędkość naddźwiękową robimy. Wow, czy ja w ogóle mogę go trafić? Nie, ale miałem okazję, widać to zjebałem. Dobra. Dobiegamy do niego blisko. O, dobra, jakoś uniknęliśmy tego wszystkiego. Jest naprawdę plus. Wow, no właśnie o tym mówiłem, że później się jaja dzieją, jak to wpadniemy. Jeszcze raz. A, jak to wpadniemy, to jesteśmy po prostu w dupie, że tak to nazwę, dlatego postaramy się wszystkiego uniknąć. Jak się tylko da. Weźmy pierścienie. Spróbujemy go dogonić. Wow, było blisko. Dobra, zaatakujmy go. Znowu podlatujmy. Prędkością dźwiękową, żeby go złapać. Uderzenie. Świetnie, świetnie nam idzie. I jeszcze raz, dobra. Jak na razie sobie teraz trochę szybciej radzimy z nim. Tu się odbijamy, ciach, ciach. Dobra, spróbujemy dostać się do prawdziwego Infinity. Właśnie udało nam się trafić. Teraz spróbujemy trochę dobiec do tej prędko- tą prędkością naddźwiękową. Nie zdobyliśmy tego cuśka, który nam dodaje właśnie prędkość naddźwiękową, dlatego musimy teraz tak sami z siebie dobiec do niego. I teraz dobiegamy. Wow.
Okej, była jakaś scenka, że przemieszczamy się znowu po tym wężu i dobrze, bo prawie bym w to wpadł. I teraz atakujemy Infinity. Brawo, Sonic. I jeszcze raz. I jeszcze raz. By się przydało, nie? Już niewiele życia ma, ale też muszę być ostrożny. No właśnie. Teraz jest kiepsko. Bym powiedział wręcz tragedia. Dobra, ale chyba już go załatwimy teraz. Więc jakoś sobie radzimy. Jak widzicie, teraz jest trochę ich więcej.
Possible.
Tak, udało nam się.
Abilities exceed your previous data.
Unlike mechs, I can grow. I get more powerful every second.
I will teach you to hold that.
Prawie jak Saiyanin jakiś, nie? Ten Sonic.
You can count on it.
Ale dobrze, raz dopiliśmy na Infinity, za drugim razem już nam się udało, więc to jest dobry znak. <laughs> Jak stoimy z czasem? dwadzieścia dwie minuty, dobrze. Sądzę, że myślę, że możemy po prostu na ten odcinek już kończyć. No to już myślę, że czas jest idealny, tylko zobaczymy jeszcze tą cutscenkę.
Well, you've improved since the last time, but you will still lose.
No to chyba teraz się trochę zdenerwował ten Infinity.
As I predicted, you're not even worth the effort to finish off.
Jak to? Wcześniej to ci ja trochę skopałem dupę, ale jak widać uciekł nam.
Uh, I gotta figure out the secret of his power.
No to prawda, Sonic, na pewno by ci to pomogło rozwiązać problem z nim. No dobrze, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Jeśli wam się spodobał, no to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami, to oczywiście kliknijcie w dzwoneczek oraz zapraszam was mianowicie na grupę na Facebooku, bo tam też po prostu będę dawał informacje o filmach, kiedy po prostu są, więc zapraszam gorąco, ja się z wami żegnam, na razie i cześć.